Cześć, tutaj MarcinPF i oto kolejny odcinek z Cleverbota. Bardzo szybko dobiliście w ciągu 35 minut, czy tam 33 minut. Bardzo wam się podoba <clears throat> moje edytowanie w ciągu 30 niecałych albo około 35 minut. Dobiliście 14 łapek w górę. No to okej, zaczynajmy. Zaczynajmy przygodę z Cleverbotem. Na początku napiszmy mu: Hej, <laughs> CleverBot. <laughs> Postaram się dzisiaj. Czy ty jesteś też dziewczyną? Co? Ja i dziewczyną? Nie. Nie jestem dziewczyną. <clears throat> Mówiłaś, że masz na imię Antonina? Co? Nie pisałem tak. Co kurde? Nie pisałem tak. <clears throat> Nie wiem, co. Jesteś chłopakiem? Mówiłaś, że masz na imię Antonina. Jesteś chłopakiem? Tak. Jestem chłopakiem. Tak, jestem chłopakiem. A ja jestem dziewczyną i bardzo cię lubię. O! <laughs> Lubi mnie. Aha. Tak? A jak bardzo mnie lubisz? Jak bardzo mnie lubisz? <clears throat> W skali od 0. A ty lubisz lubienie? Co? <laughs> Nie wiem. Lubię cię. Lubię cię, Cleverbocie. Ja lubię się uczyć. A ja lubię z tobą gadać. A ja lubię <clears throat> gadać z mężczyznami, a nie kobietami. Dziewczyna lubi gadać z mężczyznami. O. Czyli, no jakby napisała, że z kobietami, no to lesba. <clears throat> Ale sorry, przecież o bojniach w pierwszym odcinku się dowiedzieliśmy. Tak? A ze mną lubisz gadać? <clears throat> Jesteś mężczyzna? Tak. Jestem mężczyzną. Ja jestem kobieta. Wow, <clears throat> ale ciekawe. A więc napiszmy mu... <clears throat> Napiszmy mu na przykład: podaj snapa.
Nie mam snapa. Żal. <clears throat> Co? Zal. Zal. <clears throat> Ty, żal. <clears throat> Ty też. O, uwaga. Clever. CleverBot. Czy umówisz źle. Umówisz się ze mną na randkę? Zobaczymy. Nie, żal. Jeszcze do mnie powiedziała żal. Nienawidzę cię, Cleverbocie. Nienawidzę cię, Cleverbocie. Dlaczego? A ja ciebie nienawidzę. No jeszcze mnie dobija słowami. Ja się zabiję. <laughs> Ja się z nią umówić na randkę. Ona napisała jeszcze żal. Jak mnie teraz wkurzyłeś. Jak mnie wkurzyłeś, kurde. Gut. Wal się. Wal się. Cfelu. Nie chcesz. Nie chcesz. Chcesz. Ze mną na randkę? Rankę? Randkę? To się wal! Kurde! Nienawidzę cię. Kurde, no nie. Z tobą, a to na pewno. <gasps> Nie, ja kończę. Dobra. Ja już trochę popłakałem w kąciku, wiecie, no się bardzo smutno mi było. Podaj? Masz Steam? Zobaczymy. <clears throat> Tak, podaj pasy, to cię okradnę. <laughs> What the fuck? Co to za słowo? <clears throat> Podaj nick Steam.
Ale ja Chińczyk. Co? No, ja się z nim pomęczę. <gasps> Kocham Marcina do mnie napisała. Jo cię kurde.
That the spades are the swords of a soldier, a king in his hand, while the memory of it fades. Know that the spades are the swords.
Ha, ha, ha. Kocha mnie. Kocham Marcina. No to git, fajnie jest. Ile to już minut odcinka? 6 minut. Trochę poedytowane. Już myślę, że będzie dużo łapek. Dzisiaj już nie robię następnego odcinka. Jeszcze to nie jest koniec. O, co ty myślisz, chłopie? Jest 12 minut jeszcze. Nie, do 12 minut może jeszcze. A więc tak, zacznijmy. Tak. Kolejne pytanko. Podaj swój adres. Ciekawe, jaki mi podam. Podaj Facebooka. Marcin Firmuga Małgorzata. Aha. Tak, bo na Facebooku jest milion Małgorzat. Spróbujmy na przykład tak. Spróbujmy. A, zapomniałem muzykę w tle dodać, jaki ja głupi, kurde. Bum, bum. Okej, git. Czekajcie, zmienię muzykę. Dobra, myślę, że taka muza może być. <coughs> Czekajcie, napiję się energy drinka. No i git, ja już jestem. Możemy. Tak. Znasz. Albo nie. Znasz grę CS GO? Nie. Słabiutki. Słabiutki obojniak, no wiecie. Co to w pierwszym odcinku było, no to wiecie, niestety to było bardzo, bardzo upokarzające. <laughs> To było wstrząsające wydanie, po prostu wstrząsające. To, co nam Clever powiedział. No, to no. No, ne w conversation. Nie. A więc tak. <clears throat> Napiszmy mu. Oglądałeś kiedyś Mypyfy? Jestem dziewczyną. Wow, bardzo fajna odpowiedź. A więc powtórzę. Oglądałeś kiedyś Mypyfy?
Nie z boku. <gasps> Z boku? Co kurde? Z felu? Jak ja ci kurde pojadę? No naprawdę. Przeproś mnie albo będziesz. Będziesz? What the fuck? Będzie... Co kurde? Czekaj. Będziesz miał kolego zesrane. Moi widzowie cię kurde ten zabiją. Przepraszam, nawet nie wiem za co, ale okej. No. Oj kurde. No. I nie zaczynaj. To zaczynasz? Nie. Dobra, jeszcze raz. Czy oglądałeś kiedyś Marcin PF? Nein, siema. Kurde, co? Trolololo. Trolololo. Twoja stara nie ma oka. <laughs> Co ja kurde piszę? Nawet nie wiem. What the fuck? Co ja kurde to pisałem? Czekaj, muzyka. Co ja kurde napisałem? Trolololo, twoja stara nie ma oka. <laughs> I co ty na to? Zobaczymy. Nie lubię psów. <laughs> Psów? Co? What the... Nie umiem stary pisać. Naucz się, kurde, z książki, z języka, kurde, ortografii, albo kurde z polskiego, albo się kurde nie ucz niczego i bądź głupi jak teraz jesteś. Kurde, clever dupo. Dobra. Następne. Wyjść. Podaj mi swój numer telefonu, kurde. Podaj mi. Podaj mi link? Co? Jaki link? Podaj mi. Nie chcę mi zdradzić swojego numeru telefonu. Dobra. Jak masz na imię? I mnie. <laughs> O, nie powiem.
Powiedzieć ci, co mam na imię? Co mam na imię? To chodź do cholery. Dupa, dupa, twoja stara. Przestań, moja mamusia jest młoda. Ile lat ma? Ho, ho. Ile lat ma twoja mama, kolego? Ile lat ma twoja mama? Mama. Kolego mój, powiedz ty mi. Nie podam. Kurde, będę się pisał to ciągle. ZW, widzimy się za chwilę. Dobra, już wiemy. Napisałem, ile lat ma twoja mama. Tyle co ty. No kurde, to ja mam 13 lat. Oj, jaka kurde młoda mama. Kurde. Ale młodą starą masz. Downie. Mam na imię Minecraft. O. Spadaj debilumu. Spadaj debilumu napisałem. Co masz z polskiego? To co ty. No, spiszę mu to, co on do mnie podpisał. Napisał. Czyli gówno. Won. Kurde. Google. Won. Idź, idź z stąd. Kurde. Ale co idź stąd? Spadaj stąd. Nie chcę, kurde, go. Nie. Spadaj. Spadaj. Nie, to ty spadaj. <gasps> Cleverbot do mnie powiedział spadaj. A więc dlatego koniec dzisiejszego odcinka. Cleverbot mnie upokorzył przy wszystkich. Przy was mnie upokorzył Cleverbot. Dużo łapek. Dajcie 12 łapek. Dajcie więcej, jak wam się bardzo to podoba ta seria. Dzisiaj już nie nagrywam nic. Muszę sobie odpocząć jeden dzień od tego kurde sfela. Mnie co chwilę obraża. Nienawidzę go. Nienawidzę go. A teraz z wami się żegnam. Ja teraz z wami się żegnam. Idę płakać w kąciku. Do następnego odcinka. Co 12 łapek, fapek. Kolejny odcinek z Clever Bota. Do następnego odcinka.